Siemaneczko, ziomale, dzisiaj witam się z wami w Battlefield trójce. Miał być Hardline, ale niestety zbagował się, niestety. Ale przy okazji powiem wam informację, co chcę zrobić w związku z Battlefieldem trójką, żeby był darmowy. O kurde, gość mi zabrał. Kurde, ściągnął mnie snajper. Niestety. Och, dzięki, dzięki ziom. Spadam, spadam, spadam stąd. O Boże, nie miałem szans uciec, ale dobra. Czy mam zginięcie 2? Aha, dobra, bo grałem wcześniej trochę. No. No i właśnie mam założyć Pluton Poland Army, żeby był nasz team taki kosy, taki rodowity. Na razie gram na tym, na swoim prywatnym koncie, ale do nagrywania przeznaczę konto, które będzie takie od zera, bo tu mam już, bo od roku premiery mam właśnie Battlefielda zakupionego. I jedno złożyłem sobie ostatnio, bo był darmowy, więc stwierdziłem, że czemu nie. Dobra, jeden jest, gościu nasz. Dobra, skupienie. Poland Army, w którym będę grał na pewno z Juju. Już z Juju gramy na tym, na PlayStation trójce. Tak, trójce w BFA 4. Pluton nazywa się tak samo, jakbyście chcieli sprawdzić jego statystyki czy coś w tym stylu, to naprawdę polecam. No. Tak samo będzie się nazywa się już, bo stworzyłem ten Pluton. Właśnie do trójki Battlefielda. Kurde. W link będziecie mieli podany w opisie do nowego tego Plutonu. Więc wszystko nie będziecie musieli szukać ani nic w tym stylu. Tylko wchodzicie w link. Dobra. Dobra, znowu, ale plecy mieliśmy niestety. Sorry, że na BF ja tak cicho tak mało mówię, ale ponieważ się skupiam, ale jak będę już nagrywał, będziemy nagrywać z naszego Plutonu, to jak będziemy jakieś tam z wieloma osobami, to będzie spokojnie, będę wszystko mówił, więcej mówił.
No. Na razie to taki luz jeszcze jest, powiem wam szczerze. Kurde. Jutro może jak właśnie po tej aktualizacji Hardline'a, to spróbuję Hardline'a nagrać, żeby było fajniej. Bo jestem, powiem wam szczerze, fuck. Ciekawy tej gierki, bo jak czytałem o niej, to ponoć jest to takie trochę jakby dodatek do Battlefielda 4 po prostu. Więc ja jestem bardzo ciekawy tej gry. Sorry, że aż tak często ginę, ale długo, długo nie grałem. Staty mam słabe na tym koncie, ponieważ tam kupiłem właśnie w roku premiery, punkt booster mnie wywalał, albo miałem inne problemy tam. Więc
Hej, trzymaj! Pierwsza pomoc!
na moim prywatnym koncie jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że mam dwa dodatki. Walkę w zawarciu i powrót do Karkan, tak. To, więc też będziemy mogli używać. I czy nieśmiertelnik weźmiemy? Fuck, nie wyszło mi ta akcja. Fajnie byłoby właśnie, jakbyśmy premkę kupili do tego BFA trójki. No. Bo miałem tak po nowym roku, powiem wam, od 2015 kupić nowego kompa i żeby nagrywać nowości więcej takich Battlefield 4, ale stwierdziłem, że jak jest Hardline, to że będę nagrywał Hardline'a, że już mi się nie opłaca nagrywać czwórki. 6-9 staty. Gram na medyku najwięcej, chociaż też mam dużo na żołnierzy wsparcia statystyk. A jeszcze tak z 3 śmierci i koniec tego odcinka. Miał być krótki informujący o nowym teamie Plutonie. O Boże. Nie wyszło mi to. Jedna śmierć.
Masz tu pierwszą pomoc!
Ajej, znowu ten sam. Druga śmierć. Jeszcze w tym miesiącu będzie pewnie grid, autosport.
Masz tu apteczkę.
Kurde. Jeszcze jedna śmierć niech będzie. No. Mam nadzieję, że w następnych odcinkach będzie więcej gadania już przy tym BF-ie nawet.
Ej, masz apteczkę!
Czuję się przygwożdżony. Dobra. No i to będzie koniec tego odcinka. Jeszcze przekażę wam parę informacji na temat właśnie Plutonu. Jak chcecie dołączyć do Plutonu, piszcie w komentarzach pod tym filmikiem, pod tym. Najlepiej jakby było, żeby tam nie było pod jakimś Minecraftem czy coś. Pluton od Battlefielda 4 będziecie mieli w opisie, tak samo od Battlefielda 3, ale w trójce jeszcze nam nie ma w ogóle żadnych statystyk, w czwórce już możecie zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda, jak gramy z Juju na PlayStation, na naszych prywatnych kontach, no. I możecie skomentować, jak wyszedł mój pierwszy odcinek z takiej strzelaninki, w której musiałem się dać trochę więcej skupienia i to byłoby na tyle. Cześć!